Z Ewangelii według świętego Mateusza. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Miesiąc temu mówiliśmy sobie o świętym Józefie jako patronie naszej parafii, ale też patronie Kościoła. Chcemy z jednej strony powierzać mu nasze intencje, do tego wzywa święty Jan Paweł drugi, podkreślając, jak potężnym jest wstawiennikiem. Ale chcemy też podczas tych nabożeństw uczyć się od niego wiary, relacji do Boga i drugiego człowieka. Święty Józef to oblubieniec Najświętszej Maryi Panny. To oczywiste, że w swoim powołaniu Józef jest najpierw mężem, mężem Maryi, małżonkiem. I trzeba powiedzieć, że to małżeństwo było trudne. Od samego początku jest naznaczone trudną tajemnicą. Dobrze wiemy, że Maryja poczyna dziecko, które nie jest dzieckiem Józefa. Jako mężczyzna musiał przeżywać ogromne zmaganie i nie musimy sobie za bardzo tego wyobrażać, bo ileż to par narzeczeństw, małżeństw rozpada się, kiedy pojawia się zdrada, pojawia się dziecko z innego związku. I Józef jako mężczyzna przeżywa jakieś wątpliwości, mnóstwo emocji. Ale jednocześnie święty Mateusz w Ewangelii podkreśla, że Józef był człowiekiem sprawiedliwym, prawym i nie chciał wystawić Maryi na zniesławienie. To bardzo delikatne słowo, bo w tamtej kulturze, jak dobrze wiemy, za zdradę w małżeństwie kobieta była kamienowana. Więc Józef jako człowiek prawy chce ochronić Maryję, uratować ją. Ale tak jak powiedziałem, ma w sobie dużo emocji, wątpliwości, pytań. O co chodzi w tej sytuacji? I jak przeczytałem na początku, Józef powziął myśl, żeby oddalić pokryjomu Maryję. I kiedy ta myśl, decyzja w nim już była, zasypia i w śnie ingeruje sam Bóg. To jest ingerencja samego Boga na jego decyzję. Posyła anioła i mówi do niego: nie bój się, nie bój się przyjąć Maryi.
My często w relacjach, gdy coś nie idzie, gdy jest zranienie, jakiś trud, emocje, słowa, decydujemy się na oddalenie kogoś. Odrzucenie, dystans, jakąś izolację. Uciekamy od kogoś, unikamy. Można powiedzieć, że odbijamy piłeczkę, jest to swego rodzaju odwet. Akcja i reakcja. Ale w Józefie widzimy coś innego, choć dużo przeżywał, szuka rozwiązania dobrego. Owszem, dla siebie, ale też i dla Maryi, dla swojej żony, by skutki tej sytuacji jak najmniej dotknęły nią właśnie. Jak powiedziałem, gdy już ma decyzję oddalenia jej, ingeruje Bóg. Józefie, nie bój się, nie oddalaj od siebie twojej żony. Przyjmij ją oraz tę trudną tajemnicę jej osoby i życia. Przyjmij ją taką, jaka jest i co w sobie niesie. A co w sobie niesie Maryja? Jaką tajemnicę? Tajemnicą Maryi jest Jezus. Bóg, który staje się człowiekiem. Po hebrajsku Jehoszua oznacza Bóg, który zbawia. Można więc przeformułować te słowa Boga przez anioła do Józefa w następujący sposób. Józefie, nie bój się. Tak, to trudne, ale nie odsuwaj od siebie Maryi, twojej żony. Nie od, nie odrzucaj jej. Nie zrywaj z nią relacji. Józefie, weź ją do siebie, bo ona cię potrzebuje. Przyjmij ją z jej tajemnicą, ciężarem, który się z tym wiąże. Ale dlaczego? Bo przyjmując twoją żonę, przyjmiesz zbawienie. Zaplanowałem dla ciebie właśnie to. Maryja ze swoją tajemnicą jako żona to twoja droga do zbawienia. Przyjmując ją, przyjmiesz mnie, Boga, który zbawia. To nie wszystko. Staniesz się Ojcem zbawienia. Dzięki Twojej wierności relacji z Maryją staniesz się Ojcem Jezusa, Zbawiciela. Moi drodzy, jak już powiedziałem, jak wiele w naszych relacjach, małżeństwach jest wiele podobnych dylematów, chęci odsunięcia drugiej osoby, jak w wielu małżeństwach jest milczenie, unikanie siebie. Jak często nas kusi w środku, by już się nie odezwać, nie spotkać.
Bóg przez historię Józefa, można powiedzieć męża w trudnym małżeństwie, daje jakieś światło do naszych wyborów i relacji. Szczególnie dla małżonków. Jakby Bóg chciał powiedzieć: przyjmij ją, przyjmij go, przyjmij twojego męża i przyjmij twoją żonę z całym bagażem jego doświadczeń i cech. Choć to trudne, nie odrzucaj. Twój mąż, twoja żona jest dla ciebie moją drogą do zbawienia. Twój małżonek jest drogą, na której chcę się z tobą spotkać. Dlatego go nie oddalaj, dlatego jej nie oddalaj. Przyjmując tę osobę, przyjmiesz mnie, ukrytego w tajemnicy sakramentu małżeństwa, który was łączy. Bądź wierny tej relacji. Bądź wierna mimo ciężaru i zmagań, a będziesz rodzić zbawienie. Będziesz rodzić łaskę, będziesz stawać się ojcem i matką zbawienia. Przez Twoją wierność Twojemu małżonkowi, Twojej małżonce, będziesz źródłem mojej łaski dla Twoich dzieci, dla innych małżeństw, dla ludzi, których spotkasz. I Ewangelia Mateusza mówi tak. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Święty Józefie, oblubieńczy i mężu Najświętszej Maryi Panny, dziękujemy Ci za świadectwo i naukę, która płynie dla nas z Twego życia. Dziś powierzamy Ci wszystkich małżonków, szczególnie z naszej parafii. Prosimy, wstawiaj się za tymi mężami i żonami, którzy przeżywają trudności, zmaganie, kryzys, konflikt, obojętność i brak miłości. O postrachu duchów piekielnych odpędź od tych małżeństw wszelkie zło. Wyjednaj im łaskę pokoju, pogody ducha, wzajemnego zrozumienia i przyjęcia siebie na nowo, z wiarą w zbawczy plan Boga na ich małżeństwo. Amen.